Siemanko, witam was, panie, panowie, bardzo serdecznie w farmingu po dosyć długim czasie w duecie wraz z Patrykiem.
Halo, halo!
I witamy was, tak jak widzicie, właśnie na oczywiście podstawowej naszej mapce. I panie, panowie, dzisiaj jak widzicie, no niestety zastała nas noc, ale to tylko tymczasowe, ponieważ e, za chwilę wszystko ogarniamy. Pierwsze co to oczywiście, jak widzicie, ustawiam pracownika tutaj e, w Fergusio, Fergusonie, naszym Fergusioniku, e, na dwunastce. Tylko teraz tak, tej Patryk, czy myśmy nie mieli zasianej soi gdzieś jeszcze?
No.
Nie.
Nie, soi już nigdzie nie ma, te dwa pola tylko były.
Soi nigdzie już nie ma. Dobra, to mega, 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 mega. E, ja się...
Jedź sprzedaj ty.
Tak jest, oczywiście, jadę... Gdzie było tutaj? Tutaj jest e, Valtra. E, dobra, wsiadamy w Valtrę i lecimy, panie, panowie, tą soję sprzedać. Nie.
Hmm.
E, lecimy ją sprzedać, ponieważ, ponieważ gdyż iż, zobaczcie sobie sami, e, cena za soję jest bardzo, bardzo piękna. Prawie trzy tysiące euro za tysiąc litrów. No za tonę, no nie oszukujmy się, kurde, nie będę się już tutaj bawił w te, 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 te całe gunwa. E, no, więc naprawdę cena jest bardzo, bardzo ładna. E, polecimy sobie to od razu, sprzedamy. Dostaniemy bardzo ładny hajsik. Patryk, zobacz w ogóle, czy to, co chcieliśmy zrobić, jest jeszcze aktualne, czy nie minęło z czasem, z wiatrem.
O kurde, bo to sześć godzin. Nie, szesnaście tam jeszcze było.
Dobra, tak?
Yy, zostało dziewięć godzin, więc easy.
Dobra, to gitara, to gitara. Bo generalnie mamy dzisiaj spore zakupy przed sobą. Eee... Z jednej strony oczywiście zbieramy cały czas na ten kombajn, ale za chwilę wszystko wam się wyjaśni, jak wam pokażę, o co tutaj, o to, o co tutaj dokładnie chodzi. Jak widzicie, mamy dwadzieścia cztery tony tego, tej soi, więc razy trzy prawie setkę dostaniemy już z samej soi. No dobra, siedemdziesiąt pięć niech będzie. Około, e, więc to już będzie naprawdę bardzo, bardzo ładna sumka pieniążków oczywiście, mm, ale no zresztą za chwilę zobaczycie, o co tutaj dokładnie chodzi. E, Patryk, powiedz ty, ty nam lepiej, co ty robisz w ogóle.
Yy, chodzę po farmie i się nudzę. Nie no, idę sprawdzić ten, bo dwie przyczepy stoją tu koło pola.
Aha, czekaj.
Nie wiem, czy one są puste, czy coś w nich jest, więc idę sprawdzić.
No.
Ale ogólnie dla takich, jakby to powiedzieć, może spostrzegawczych, yy, umówiłem się dzisiaj yy, ze świadkiem na nagrywanie na szóstą. W sensie osiemnastą, no.
Tak, yy, tak. E, to, to pomijamy, ale drugą sprawą jest to, że...
Tak.
Mm, co ja miałem mówić? E, już un momento, por favor, czekaj. Dobra, e, czekaj. Kontrol, alt, strzałka w dół? Jak się zwolniało tego ciula?
Yy, Control czy tam shift. Którego ci zatrzymać? A, ty w nim jesteś, tak?
No, no, no.
Wyłączyłem? Tak, dobra, wyłączyłem, mega. E, kont-, lewy kontrol, strzałka w dół, dobra. E, no, e, e, co ja mia-, co, co, co ja chciałem powiedzieć? Boże.
Nie.
No właśnie problem w tym, że ja też nie wiem.
A, przypominamy wam, żebyście układali jakieś fajne rymowanki, bo ostatnio tak słabo z tym.
O, to, to oczywiście, oczywiście, że tak. E, więc przede wszystkim układajcie rymowanki, a po drugie Patryk oczywiście teraz wam przeczyta rymowankę z ostatnich trzech odcinków, którą wybraliśmy, ponieważ było ich na tyle mało, pod odcinkiem z Przemsonem w ogóle prawie, że ich nie było. E, pod odcinkiem przedostatnim to właśnie jest ten, e, ta rymowanka jest z odcinka przedostatniego. A w dwudziestym szóstym odcinku, e, no również było tak całkiem średnio. No, można powiedzieć, że troszkę się przestaliście starać, tak więc panie, panowie, postarajcie się i naprawdę oczywiście w zamian możecie wygrać pozdrowienia chociażby na odcinku.
Słabo.
To jest taka, można powiedzieć, nagroda główna. Mm. No i, i, i cóż ja mogę powiedzieć? E, tyle z mojej strony. Patryku, czytaj komentarz, proszę cię bardzo.
To jest... Y, ogólnie nam się wydaje, że to już mogło już być.
Podobne, na pewno było podobne, ale, ale no, to było jedyne, które po prostu trzymało się kupy, tak więc no, zostało wybrane dlatego właśnie, e, no, że się w miarę trzymało.
Tak. Mhm. Znaczy, jak będę miał czas, a w ostatnim czasie tak średnio, to to sprawdzę, czy czasem to nie było moje jedno z pierwszych.
Oj dobra, nic nie trzeba sprawdzać, ważne, że, że coś wybraliśmy i jest kogo pozdrowić.
No. Nie, no bo wtedy go nie, po, nie pozdrawiamy, jeżeli to jest dokładnie to, co ja wymyśliłem kiedyś, tak?
Jeśli dok-, no, ale to nie było dokładnie to na pewno. Jestem tego pewien, w głębi duszy o tym wiem.
To się upewnimy, dobra.
E, biorę to na klatę.
Tak, gdzieś na szczycie góry.
E, tak, biorę to na klatę.
Dobra, dzisiaj pozdrawiamy bardzo serdecznie Jarka Kwaśnego.
Żółwiczek dla ciebie, mistrzu, pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie.
Aż muszę się napić czegoś słodkiego.
Hamujemy, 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 hamujemy.
Tak. Aż muszę się czegoś słodkiego napić tak kwaśnie.
He, he, he.
Taki suchar w międzyczasie, a ta rymowanka to jest z rana.
Suchar z rana. No, no może tak z rana to nie bardzo, ale...
Z rana.
No, cicho.
No.
<laughs>
Subnij Świadka, strzel też dzwonek, zostaw lajka i bądź ziom.
Tak więc, panie, panowie, bardzo serdecznie zapraszamy was oczywiście do zostawiania lajków, subów, komentarzy, żółwiczki dla ciebie, kolego Kwaśny.
Tak. Tak.
E, e, czekaj, wyładowujemy, dobra, sprzedajemy. E, dostaliśmy, tak jak mówiłem, prawie że siedemdziesiąt pięć tysięcy, e, dokładnie siedemdziesiąt dwa, niech będzie. E, no i, i, i czekamy na wasze komentarze, na wasze propozycje jakichś rymowanek, e, dla nas tutaj do serii oczywiście. E, dodatkowo, e, tak jak było mówione wcześniej, zostawcie oczywiście również łapeczkę w górę, komentarz. E, was to nic nie boli, a mi oczywiście może to pomóc, e, ponieważ dzięki temu mój kanał oczywiście cały czas się rozrasta. A oczywiście wydaje mi się, że o to nam wszystkim tutaj chodzi.
<laughs>
Co się śmiejesz?
W ostatnim czasie tak średnio bym powiedział.
No, no średnio, średnio, no niestety, no ale tutaj główna wina leży po, niestety po mojej stronie, ponieważ ja no, troszkę, można powiedzieć, zaniedbałem kanał, mało filmów się pojawiało, ale jak widać aktualnie filmy pojawiają się bardzo często, przynajmniej w miarę możliwości, co najmniej ten jeden dziennie wchodzi.
No. Bo mała aktywność pod filmami. To też.
Dodatkowo oczywiście, no jakby nie było, no wy również musicie pokazać tutaj się z dobrej strony, aktywnej strony przede wszystkim, e, żeby to jakoś ten kanał się promował, e, sam jak gdyby siebie promował, e, znaczy sam siebie, no oczywiście, że wy go promujecie, zostawiając właśnie te lajki, suby i komentarze, ale, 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 ale chodzi o to po prostu, że dzięki temu właśnie ten kanał jest tam promowany.
Hmm.
Dobra, mistrzu, możesz przyspieszyć czas, ponieważ ta soja jest sprzedana, więc teraz ta cena soi to jest jeden grzyb.
No. A wzrost jest wyłączony?
Wzrost jest wyłączony, to możesz włączyć, no. Chociaż nie, czekaj.
Właśnie nie. Nie.
Nie, nie włączaj, nie włączaj, nie włączaj. Póki co jest niepotrzebny.
Właśnie o to chodzi, żeby było...
Dobra, panie, panowie, my wsiadamy w... Nie wsiadamy w pick-upa, pieprzyć pick-upa. Zgasił silnik, nie zgasił silnika, dobra. E, my wsiadamy sobie tutaj. Panie, panowie, ubrani jesteśmy oczywiście elegancko w garniturek, żeby nie było, że jakieś...
Gdzie ty żeś przyjechał?
Co?
No tym ciągnikiem, no to dawaj na pole, a nie tam zostawiasz.
Do, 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 do. Panie, ogarnij to. Ja mam bardzo pilną sprawę.
No.
O godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści dwa muszę iść do banku. Ubrany oczywiście w garniaka. I panie, panowie, pożyczamy sobie hajsidło. Pożyczamy sobie hajsidło. Zaraz powiemy wam dokładnie dlaczego, po co i tak dalej.
Bo tak. Odpowiedź brzmi, bo tak.
Holy fuck!
Co żeś zrobił?
Troszkę za dużo mi się wzięło. Wzięło mi się dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Eee... Eee...
Mamy sześćset dwadzieścia dwa na koncie.
To jaki jest limit pożyczki?
Duży, trzysta chyba w tym farmingu. Nie wiem, w każdym bądź razie, być może dlatego, że byliśmy zaufanymi kredytobiorcami, e, szybko go spłaciliśmy, kredyt w sensie, to, to zaufali nam.
Eee... Okej.
W każdym bądź razie, panie, panowie, w pierwszej kolejności, bo skoro już mamy tyle hajsu, to zróbmy to, zróbmy to wspólnie, kupmy tego Fendta naszego wymarzonego. Panie, panowie, kupujemy naszego pięknego Fendzika, kupujemy również do niego oczywiście żniwiareczkę.
Ale...
Panie, panowie, Power Flow trzydzieści pięć F T, czyli trzydzieści pięć stóp, czyli niecałe jedenaście metrów. Ale to będzie maszyna, ale to będzie maszyna, panie, panowie, ja wam mówię. No nie, no to...
Nie drzyj się.
Ale przyspieszyć czas miałeś, halo.
A no myślałem, że ty to zrobisz, no.
Z kim ja mam pracować? Panie, panowie, do tego musimy, niestety czy też nie, ale musimy kupić wózeczek. Ponieważ, no niestety, stety czy też niestety, ale nam się nie zmieści za bardzo. Kupimy sobie tą długą, tylko czekaj, mam nadzieję, że wejdzie nam na to. Weźmiemy sobie ten kolor zielony.
Okej, kup, tak, okej. Dobra. Panie, panowie, tak o, wsiadamy oczywiście do naszego Fendzika. Boże, jaki on jest piękny. Majster. To, co teraz będzie się działo na naszych, kuźwa, wszystkich polach. Aczkolwiek nie mamy ich jeszcze za wiele. Niestety. <laughs> Ale to, co się będzie działo, to to będzie po prostu poezja, nie?
No.
Dobra, czekaj, podpinamy Q. Podepniemy? Nie podepniemy, o proszę. Czekaj, musimy się troszkę lepiej ustawić, oczywiście. <coughs> Bo w nosie mnie swędzi.
No.
A dziękuję ci, pa, pa, panie kolego. Dobra, czekaj, podjadę tutaj tak mniej więcej, co by było idealnie, w miarę. Co jest? Czemu nie mogę podpiąć go? O, aha, ze środka podpinam. Dobra, mało ważne. Mamy wały podpięte, dobra. E,
No, header zawsze się tak podpina przecież.
dobra, cicho. Nie, nie, no. Nie, nie rób ze mnie, no.
Boże. Z kim ja...
Oj, cicho, nie marudź. Czekaj, ja tu teraz muszę podpiąć to.
I pociąga nie puściłeś z powrotem.
Co?
Ciaponga nie puściłeś z powrotem.
Jak to nie? Ja puściłem swojego z powrotem. Był ustawiony tempomat, wszystko pięknie jechało. Świeciło się na zielono, a zawsze się świeci ten, ten, ten w dole, w prawym dolnym rogu, ten, ten, ten na zielono, jak jest ustawiony pracownik. Proszę mnie tutaj w konia nie robić. Ja swoją robotę wykonałem.
To jeden stał.
A który? Ten, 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 ten na dłuższym tym, tym obiegu. A ty nim jeździłeś, ty się nim bawiłeś, kolego, przepraszam bardzo.
Ja jeździłem jakimś?
Absolutnie nie!
Nie, no skądże?
Nie, no skądże, absolutnie.
Nie.
Dobra, panie majster, ja ustawiam, ustawiam, Boże, zostawiam, kładę tego... A, idealnie, przyczepka pod ten header, hopie, to wszystko jest wyliczone. A, aha, pierw musimy...
Haltuj czas! Albo nie, dobra, kontrolujmy. dwieście osiemdziesiąt siedem jest rzepak.
Eee, to jeszcze, to jeszcze spokojna cena, taka, która była nie raz, nie dwa, nie?
Dobra, ty.
<clears throat> No, ale w każdym bądź razie, panie, panowie, a nie, ej, majster, złe info.
No ale... dwa dwieście dwadzieścia, co?
E, bo nie starczy nam teraz na to, na co powinniśmy, co znaczy, co mieliśmy bardziej w planach.
No to bierz więcej kredyta, no.
No dobra, biorę już kredyta, spłacimy to kiedyś tam. <clears throat> No, więc panie, panowie, musimy podejść jeszcze na chwilkę do naszego cashu. E, pożyczyć jeszcze. Coś my byśmy mieli tutaj. Dupa. Tej, dwieście tysięcy mam.
Co?
Nie, nie starczy nam na upgrade silnika.
No to później dokupisz.
Um, a zabrakło nam dosłownie ociu, ociu, ociupinkę, e, ale no niestety. E, dobra, wchodzimy do sklepu i panie, panowie, jak widzicie, jest aktualnie promocja e, i kupujemy sobie właśnie case'ika Optimus C V X. E, kupujemy sobie konfigurację silnika podstawową, bo jak mówię, no, nie starczy nam, zabraknie nam no, dwunastu trzynastu tysięcy.
Ale mamy oczywiście, jak widzicie, panie, panowie, kolejną piękną maszynę. Zostaw mnie kombajna, ja lecę kombajnem, ty leci tutaj naszym kejsikiem.
Masz ciągnika.
Spitalej cię zaraz wezmę, kuźwa, wyprzedzę na prostej, to zobaczysz. Ale, panie, panowie, to co najważniejsze, teraz oczywiście, no, z jednej strony nie był to do końca przemyślany teraz, tak myślę, zakup, ponieważ e, co z tego, że mamy dwa, no nie oszukujmy się, super kombajny, bo ten poprzedni również jest całkiem duży, e, ale co z tego, skoro mamy pięć pól i to pięć pól bardzo, bardzo malutkich.
No. To sprzedajmy go.
E, więc myślę, że panie, panowie, zrobimy sobie timelapsa. <clears throat> Ja timelapsa zrobię w ten sposób, że pobiorę sobie save'a na singla, e, zrobimy sobie jakieś misje na jakichś dużych polach. E, na dużych polach mam tutaj na myśli pole chociażby w większych polach, może tak o, chociażby taką dwudziestkę szóstkę, tym bardziej, chociaż tej, czekaj, przecież na dwudziestej szóstej myśmy jakieś misje jeszcze robili. I może <clears throat> ja robiłem na pewno.
Nie wiem. Patrz. Ale kwestia taka, że po prostu u danego właściciela musisz robić misję. Na wióry.
Wiem, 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 wiem.
Yy. Ty, właśnie.
Ale ja u niego robiłem misję, majster, tylko pytanie właśnie, bo teraz na, na multi po prostu nie pokazuje, ile misji masz wykonanych, bo w ogóle nic tam nie pokazuje, nie? Tak samo na przykład chociażby dwudziestka trójka, ona też tam była na maksa zrobiona już i też nie pokazuje, że tam powinny, jest mniejsza cena.
Mm.
A więc ja to sobie ogarnę na singlu, tak jak mówię, pobierzemy sobie mapkę, e, ja to poogarniam na singlu na timelapsie jakimś, e, i co ty żeś tam zrobił, cholera jasna?
Właśnie. Się zaczepiłem. Ty, ale kolega, bo przyszło zapotrzebowanie na wióry, nie?
No, teraz?
To może by się tak... Tak.
Hmm.
To może by się tak pobawić yy, z tą topolą. Bo z tego dobry zysk jest.
Energetyką?
Tą topolę na polu zasadzić.
Energetyczną mówisz?
No to jest energetyczna chyba. I z tym się pobawić na jakimś polu.
Hmm. A ile kosztuje maszyna do... No czekaj, bo siać, jak się sieje to pole energetyczną?
Już patrzymy, kolega. Yy, małym, małym bardzo siewnikiem chyba.
Hmm, czekaj, czekaj, czekaj.
Już szukam, gdzie jest topola.
Nie, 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 nie. Mi się wydaje, że to będzie gdzieś w sprzęcie leśniczym. Tak, tutaj jest topola.
To szukaj w leśniczym. Jest?
Tak, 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 tak. Drzewka i topole sadzi. I to będzie to, ten, ten damkon kropka p l. Tym można sadzić drzewa i topole, tą energetyczną.
Mm. No.
I później do Hajzomana to potrzebujemy jakieś pięćdziesiąt tysięcy.
Tylko pamiętaj. Jakiego Heinzmana?
No ten H M cztery trzysta.
Bo w niego wrzucamy i...
K M Nie, nie, nie.
A nie, czekaj, bo my to musimy kosić.
Nie, bo są to pole małe, to są takim specjalnym kombajnem.
My to musimy kosić kombajnem, dobra.
No, ale co jest jeszcze lepsze?
A czekaj, to musimy czym to, to... Piłą do pni?
Sadzić, sadzić możesz tylko ręcznie.
Co?
W sensie nie możesz pracownikiem.
No dobra, no to, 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 to nie ma problemu, to mi akurat nie przeszkadza.
Yy,
Eee, ale czekaj, czym tu się to...
yy, czekaj. Yy, jak wygląda to pola skoszona? Bo nie wiem, czy to nie, nie są te do kiszonki.
Dobra, żniwiarkę za dwadzieścia pięć tysięcy, ale to jest do siloso kombajnu, majster.
No właśnie.
To nie jest do kombajnu zwykłego, tylko trzeba byłoby kupić jakąś sieczkarnię.
Czyli trzeba... No, najtańsza sieczkarnia dwieście dwadzieścia jeden.
Bo żadna, żaden zwykły kombajn nie ma możliwości tego.
Nie, dwieście piętnaście z modu. dwieście... No. dwieście piętnaście masz z modu.
E, to i tak dupa póki co. Nie no, póki co to jest dupa. Póki co jest dupa kompletna. Chyba że przy okazji z robienia tych misji e, zgarniemy jakieś ładne hajsy naprawdę i będziemy mogli sobie pozwolić na sieczkarnię. Bo...
No.
Zresztą, napiszcie, czy mamy iść teraz, napiszcie w komentarzach, czy mamy iść teraz w kupywanie pól nowych, czy mamy zbierać na właśnie e, sieczkarnię, e, dzięki czemu będziemy oczywiście lecieli w s-, tę topolę energetyczną. To jest wasze zadanie dla was na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach, czy sie-, sieczkarnia, czy pola, bo jest to jedno i drugie wyjście, wydaje mi się, że jest całkiem spoko, tylko że no, które będzie bardziej spoko, no nie wiem, no podejmijcie decyzję, a my na pewno się do tego jakoś ustosunkujemy i będziemy po prostu lecieli z koksem, no nie oszukujmy się, bo trzeba, panie, panowie, tą serię jakoś obudzić, nie oszukujmy się, że tutaj jest dwudziesty dziewiąty teraz odcinek, a my póki co, no to nie mamy prawie że nic, dlatego też ten kredyt w sumie był troszkę potrzebny na rozbudzenie, myślę, tej serii i teraz po prostu będzie leciało to z górki, mam nadzieję.
Mm.
Ja dzisiaj postaram się jeszcze, dzisiaj w sensie kiedy to nagrywamy, postaram się nagrać jeszcze timelapsa, e, tutaj, żeby naprawdę poogarniać, pozarabiać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
E, no i będę czekał na wasz odzew po prostu, czy kupujemy właśnie, e, sieczkarnię, czy kupujemy jakieś pola, bo można byłoby kupić nawet ze dwa pola, na przykład tą dwudziestkę trójkę i dwudziestkę szóstkę. Już mamy trzy pola na przykład do ogarniania tym nowym kombajnem, dwudziestka szóstka, trójka, czwórka, em, a reszta jest ogarniana tym starym kombajnem i jest elegancko, nie?
No. Tylko... Mhm. Tylko co do topoli, to uwierz, że najmniejsze pole wystarczy, bo na tym da się zajechać, a zarobek i tak jest ładny.
No ja wiem, no domyślam się, no bo tam jest po jednym rządku się sieje, więc no, nie oszukujmy się, no.
No.
Mm, troszkę się tym na pewno zajedziemy. Dobra, panie, panowie, ja tu patrzę, mamy jeszcze chwilę czasu. Zobaczmy w ogóle, co tu się dzieje u pracownika. Właśnie dziewięćdziesiąt trzy procent. E, ja tutaj odjadę tym, e, Waltrą, ponieważ, e, no, pracownika troszkę zablokowało. Zatkało wręcz bym powiedział. E, a siewnik gdzie jest, majster?
A siewnik stoi przy polu. Na soję, serio.
Ale nie będzie za duża cena, nie będzie mniejsza.
Już powiedz za ile? Dwa osiemset. Albo i tak, no.
No. A my chyba i tak sprzedaliśmy za dwa osiemset pięćdziesiąt, więc...
Dwa dziewięćset.
No, tam było dwa dziewięćset, ale chyba spadło do dwa osiemset, więc w każdym bądź razie i tak mamy za dobrą cenę sprzedaną.
No. Dobra, mniejsza.
Nie ma nad czym płakać. E, dobra, czekaj, to ja lecę tym Valtrom najpierw. Ty weź tego siewnika, jak możesz, ogarnij.
Tylko siewnik to teraz muszę ten. Yy, biorę ten nowy nasz kejsik. Potrzebny był ciągnik do...
Bo my mamy...
Do czego? Był.
W sumie ile mamy tych ciągników? Cztery teraz, tak? Valtra, Ferguson, Case i Holland.
Tak, cztery. Tak, tak, tak.
Dobra, ej, elegancko.
Cztery są na pewno.
No i dobra, i czteroma ciągnikami to już i takimi mocniejszymi, no nie oszukujmy się, można sobie tutaj spokojnie poradzić, bo Valtra ma dwieście pięćdziesiąt, K, Puma, no Boże, K, Ferguson ma dwieście osiemdziesiąt, Case'ik ma dwieście osiemdziesiąt osiem i jedynie koło dwieście ma, no dwieście dziewięć ma jeszcze John Deere, więc naprawdę ładne tutaj już moce mają.
Mhm. Czekaj. A...
Tej, myśmy kuźwa przelecieli cały dzień na przyspieszeniu, czaisz bazę?
Serio? A co z tą ceną?
Eee, czego?
No, w trzech miejscach jest po dwa tysiące rzepaku. Słabo.
Rzepaku, dwa dwieście czterdzieści najdroższe. Nie, stoimy z tym rzepakiem, na razie czekamy, nie ma co tutaj zastanawiać się, znaczy nie ma co to kombinować, nie ma co ryzykować.
No.
To zawsze można przechować, a, a stracić na tym na pewno nie stracimy, więc... Dobra, podlecę sobie troszkę do przodu, na bieżąco będę <clears throat> zbierał od pracownika.
Teraz słonecznik biorę sieję.
No dobra, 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 nie ma problemu, bo...
Bo na jednym jest kuku, a teraz biorę ten.
Aha, bo tam kuku wcześniej siałeś?
Tak, tak.
Dobra, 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 no to nie ma problemu. <clears throat> Byle była tutaj jakaś właśnie różnorodność to raz, a dwa też jakaś to w miarę fajnie trzeba szybko zagospodarować, żeby też szybko się dorobić, nie? Bo nie oszukujmy się, kurde, te świnie moglibyśmy sobie tam cały czas rozmnażać, one fajnie się tam rozmnażają i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
E, fajnie hajs z tego leci, tylko musielibyśmy później kupić tą, tą większą przyczepę przede wszystkim do nich, gdzie mamy zwierzęta w ogóle.
No.
Zwierzęta są. E, musielibyśmy kupić tego z modów, e, ale on ma ile, czekaj, pojemności? E, świnie trzydzieści osiem, a ten ciul wie w sumie ile mniejszy, po, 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 nie, ten Micheletto ma pojemności. No ale w każdym razie, którąś z tych przyczep byłoby trzeba kupić. Trzydzieści osiem świn to jest naprawdę bardzo ładna sumka. I tak trzydzieści osiem świnek naraz sprzedawać, no byłoby to dobry zysk, kurde ci powiem.
Mm.
trzydzieści osiem, ile kosztowała świnia? Nie pamiętasz teraz.
Nie pamiętam ceny.
E, mało ważne, w każdym bądź razie czekajcie, świni teraz mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest to, no ale mówię, no czystość zero, woda, słoma, to wszystko jest zero, więc to byłoby trzeba bardzo ładnie tutaj zadbać.
Zaraz się tepnę. A... Yy, świnka za trójkę.
Do kupna.
Owca za czwórkę i krowa za piątkę.
Tu mówisz do kupna, czy co?
No tak.
A mi chodzi o sprzedaż. Ile za sprzedaną świnkę dostajemy?
Nie wiem, czy tyle samo jest?
Nie, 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 na pewno nie jest tyle samo.
Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy jest połowa, czy, czy troszkę więcej. W każdym bądź razie, panie, panowie, mało ważne.
Eee, a, mam.
Możecie napisać nam w komentarzu, ile kosztuje...
tysiąc dwieście.
Tak? Are you sure?
tysiąc dwieście i opłata jest y, dwieście jak ten.
Aha, tak, dobra, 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 dobra.
Jeżeli nie przewozisz.
<clears throat> Dobra, w każdym bądź razie, to my to już wiemy. Wy napiszcie, panie, panowie, czy podobał wam się odcineczek.
Mhm.
Oczywiście zostawcie również swoją rymowankę, dzięki której być może właśnie was pozdrowimy. E, to właśnie was pozdrowimy w kolejnym odcinku. E, oraz oczywiście odpowiedzcie na nasze pytanie, czy mamy kupywać nowe pola, czy mamy lecieć zbierać na tą e, sieczkarnię, żeby oczywiście pobawić się w e, stopolą energetyczną. E, piszcie swoje propozycje, swoje spostrzeżenia, swoje jak gdyby takie, no, no wiecie, no, za i przeciw właśnie, e, co mamy robić, e, a my oczywiście sobie to poczy-, poczytamy, podecydujemy i zadecydujemy ostatecznie. E, tymczasem dziękujemy wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Oczywiście łapkujcie, tak jak mówiłem, subujcie przede wszystkim również kanał.
Blablabla.
Bla, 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 i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć i pa pa!
I wszystko. Bajo, bajo.